Welcome to the cam zone. I'm back and you have a title man pussy on you, don't you? That pussy who demands more content about guns. Eee, fuck, co ja robię ze swoim <laughs> życiem? Więc tak, na początku poświęćmy pięć sekund na wyzywanie Toshiby, bo z tej firmy był ten dysk. I to nie był pierwszy sprzęt od Toshiby, który mi klapnął, bo pierwszym był laptop z komunii. A kolejne pięć sekund poświęćmy w ciszy na trzy projekty, które miałem na tym dysku. I w tym też był specjal halloweenowy, którym właśnie był film o broniach z gier. Na szczęście jednym z projektów był też film o broniach z gier, tyle że w formie skryptu, który był zapisany na dysku C. I skoro to jest jedyne, co mi się zachowało, to od tego sobie zaczniemy, więc bronie z metalowej przekładni solidnej pierwszej. Tak, wiem, M G S pierwszy nie ma jakiegoś rozwiniętego arsenału. Zresztą połowa z broni, które tutaj wymienię, nie jest nawet w rękach gracza, ale co jak co, to jednak trzeba tą grę omówić, ponieważ to by było nie na miejscu, gdybym zaczął na przykład od dwójki, trójki, albo o Jezu, od piątki. So yeah, lecimy. SOCOM, bazowany na M K dwadzieścia trzy SOCOM. Jest to taki bardzo mocno nasterydowany brat U S P, którego chyba raczej nie muszę wyjaśniać. Każdy grał w Counter-Strike'a, każdy wie, co to jest. I jeśli ktoś mi powie, że nie, nie wiem, i jeszcze doda, że nie wie, co to jest ten cały Kontener Strike, to odejdź, internet to straszne miejsce. No ale dobra, dlaczego mówię, że jest nasterydowanym bratem U S P A? Bo tak jak U S P jest na dziewięć na dziewiętnaście, SOCOM jest na czterdziestkę piątkę, czyli zamiast <clears throat> masz A! Pewnie się zastanawiacie, co za pojeby potrzebują tak duży kaliber amerykańskie siły specjalne. Tylko tyle i aż tyle. Dodatkowo w pakiecie od razu przychodził z tłumikiem i modułem celowniczym laser latarka. Najciekawszy smaczek jednak leży w lufie. Po lewej macie normalne, standardowe gwintowanie, które znajdziecie w większości broni. Po prawej macie gwintowanie w Sokomie. Czy pomożecie Dorze odgadnąć różnicę? Nie, spokojnie widzu, nie mam cię za idiotę. Od razu da się zauważyć, co tu jest nie tak. Nie tak to w sumie oksymoron do tego, co ta lufa tak naprawdę potrafi, bo nie dość, że pocisk wylatuje szybciej, co dla czterdziestki piątki jest błogosławieństwem, to jest jeszcze o wiele bardziej trwalsza niż taka zwykła lufa ze zwykłym gwintowaniem. Problem w tym, że to jest o wiele droższe i jedynie gdzie to znajdziecie, to właśnie w takich broniach dla specjalistów, nie tylko z wojska, ale też i sportowców. Czekaj, dlaczego ten moduł celowniczy nie pokrywa się z tym, co jest w grze? Cóż, jasne, broń została zaprojektowana, ale ktoś to musiał jeszcze produkować. I wyszły dwie firmy, sam Heckler and Koch i Knights Armament, amerykańska firma zajmująca się między innymi akcesoriami, ale też i produkują na przykład S R dwadzieścia pięć. Model produkcyjny od Knights Armament wygrał i podejrzewam, że przez trzy powody. Numer jeden to firma amerykańska. A wiecie, jak amerykańskie wojsko podchodzi do broni? Póki nie ma Made in U S A, na zamku, to tego nie użyją. Po drugie, podejrzewam, że beton się zesrał na widok kwadratowego tłumika, a także kwadratowego modułu celowniczego. I po trzecie, raczej nie wiadomo, bo nie mamy dokładnych danych, ale model od H K po prostu gorzej się sprawował. Podejrzewam, że głównie przez tłumik i sam moduł celowniczy, bo H K owszem umie w bronie i to nawet zabójczo dobrze, z kolei jednak nie umieją kompletnie w akcesoria do broni. Prosty przykład, celowniki na G trzydzieści sześć. Yy, więc ty i ja chyba wiemy już, dlaczego przejebali, co? To w takim razie dlaczego moduł z prototypu od H K trafił na finalny model w grze? O tym później. A w samej grze jest to nasza broń startowa i będziesz tego używał przez większość gry, jeśli nie do końca. Więc przejdźmy do następnej broni. Single Action Army. Bazowany na Colcie Single Action Army. Duh. Jest to rewolwer tak legendarny, że ja tu cokolwiek muszę mówić. Ma wiele ksywek. Cattle Runner, odwołujący się do faktu, że często był używany przez kowbojów. Peacemaker, odwołujący się do faktu, że był często używany przez stróżów prawa. I na sto procent wszyscy go kojarzą bardziej z tego, a nie z tego, że był używany w ogóle w wojsku. I na tamte czasy zajebisty rewolwer, amunicja scalona, dostatecznie szybkie przeładowanie, jeśli oczywiście dobrze potrenowałeś. Celność, to wszystko sprawiło, że Single Action Army jest po prostu legendą. O legendach zwykle się tylko wspomina, aniżeli mówi. A, i jak coś, jeśli chodzi o aspekt growy, to nie możemy go podnieść, jest po prostu w rękach jednego z bossów, rewolwera Ocelota. A dlaczego operator jednostki specjalnej ma rewolwer tego typu? No to się dowiemy o tym w trójce. So... O kurwa. Pustynny orzeł. Oczywiście. Żadna gra, która zakrawała o estetykę kina akcji z tamtych lat, nie mogła zapomnieć o Desert Eagle'u. Nosi go przy sobie Merle! I generalnie nie możemy tego użyć i chyba całe szczęście, bo... Eee, muszę, muszę o tym zrobić kiedyś film, bo ten gnat mnie tak wkurwia. Już o tym wspominałem w Q and A, ale po prostu mnie tak wkurwia. Egzystencję Desert Eagle'a mogę porównać jedynie do A-klasy albo Smarta, czyli drogie, drogie w naprawie i kurwa mać, jakie niepraktyczne. Więc przejdźmy do czegoś fajniejszego. FAMAS! Co tu robi francuska broń na Alasce w bazie amerykańskiej jednostki specjalnej? Co tu robi FAMAS? Pewnie się mnie pytasz. Ja ci odpowiem w ten sposób. Pamiętasz, co mówiłem na samym początku o PlayStation jeden, że to jest strasznie ograniczona konsola, jeśli chodzi o osiągi? To też devowie musieli kombinować. To na przykład te kwadratowe twarze bez ekspresji, jak i też właśnie pukawki. FAMAS, jak i też M K dwadzieścia trzy SOCOM są dosyć kwadratowe, zwłaszcza z tym modułem laserowym od prototypu H K. Dlatego właśnie został zaimplementowany, bo był kwadratowy. A na przykład taka M K jest dosyć okrąglata, taka z różnymi kształtami, niuansami, które jak spierdolisz, może sprawić, że wygląda jak kompletne gówno. So yeah, ja się nie dziwię, że poszli z FAMASem. I poszli z wersją G jeden, która ma przede wszystkim zmieniony kształt chwytu, który przypomina bardziej Steyra Auga. Jego zadaniem jest po prostu umożliwienie ci strzelanie z tej broni w grubych rękawiczkach, na przykład w zimę. A dla devów to było doskonałe, ponieważ był bardziej kwadratowy. Ale przez tą kwadratowość jednak wzięli też i wersję, która ma coś, co mogę jedynie opisać jako brak joysticka w cosplayerze Astolfo. dwudziestopięcionabojowy magazynek.
Czemu to jest zła rzecz? Broń ta ma trzy tryby strzelania. Pojedynczy, ciągły i trzy nabojową serią. I może i wielkim matematykiem nie jestem, ale dwadzieścia pięć nie dzieli się przez trzy. I jasne, to nie jest taki debilizm jak na przykład niebieskie mundurki albo Char to See, ale jednak trochę boli w oczy. W grze ma go każdy przeciwnik, ale samego Famasa nie zdobędziesz, póki nie zdobędziesz karty drugiego poziomu. A sam Famas służy ci głównie do permanentnego spacyfikowania dużej liczby przeciwników. Dobra, pokryliśmy już bliski dystans, średni dystans, to teraz czas coś na daleko. P S G jeden. Jest to G trzy, która została przerobiona na snajperkę. Jest ona używana tylko raz przeciwko bossowi. Patrząc na to, że musicie się wrócić przez połowę gry, żeby ją zdobyć, to eh, kind of stupid. Nie no, możecie jej później używać, jasne, ale tam najlepiej się używa. W realu, jak już wcześniej wspominałem, jest to G trzy przerobiona na snajperkę. Inna kolba, inny chwyt, dłuższa lufa, to wszystko możecie zauważyć, nie? Ale lufa, tak samo jak w Sokomie, jest też gwintowana poligonalnie. Tak, w trakcie nagrywania przypomniałem sobie, jak to się nazywa. Profesjonalizm. Tylko na tym kanale, więc zasubskrybuj. <laughs> I pomimo tego, że powstała jego rozwinięta wersja M S G dziewięćdziesiąt, to jednak jest nadal używany przez różne siły policyjne, w tym naszą, a także wojska, do teraz. Tak jak sama G trzy była dosyć średnia, tak snajperka z tego wyszła zajebista. Przejdźmy teraz do ciężkiego sprzętu. Stinger. Jest to amerykańska wyrzutnia rakiet, która miała tylko jedno zadanie. To co lata, po naciśnięciu spustu ma spaść w dół. I to robiła z zabójczą skutecznością, zwłaszcza przeciwko rosyjskim śmigłowcom, takim jak na przykład Mi dwadzieścia cztery. Fun fact, jak Amerykanie dali Stingery afgańskim bojownikom, żeby strącali radzieckie śmigłowce, to nie pomyśleli, że ten sprzęt od razu się nie rozpłynie i później jak Amerykanie weszli do Afganistanu, to ich śmigłowce, takie jak na przykład Apache, też spadały jak liście. <laughs> Kocham takie ironie losu. Kolejną rakietnicą jest Nikita, która nie jest bazowana w zasadzie na niczym. To jest prototyp, który znajduje się w laboratorium Otakona, jeśli dobrze pamiętam. Otakon to ten gościu, który jak go spotykacie pierwszy raz, to szcza w gacie na wasz widok. W sumie patrząc na tą twarz, nie dziwię się. I to jest jedna z najlepszych broni w grze. Macie rakietę, którą wystrzeliwujecie i kontrolujecie ją w tym samym czasie jak leci. Nawet macie kamerę z pierwszej osoby. I Nikita to jest najlepsza broń, którą możecie użyć na walkę ze Sniper Wolf. Nie, nie ta zdzira, ta inna. O, o ta. I na nią w teorii powinniście użyć P S G jeden wcześniej wspomniane. Ale jeśli posiadacie Nikitę w swoim ekwipunku, to możecie siedzieć za skałą i strzelać, aż w końcu nie zejdzie jej H P. Wy powiecie cheating albo pójście na łatwiznę. Ja powiem skill issue woman. Chociaż i tak samo to, że potrafi przeżyć z trzy rakietki na papę, to no może nie taki skill issue. Kolejną ciężką pukawką jest M sześćdziesiąt jeden Vulcan, dzierżona przez Ravena, tego wielkiego gościa z krukiem na czole. I jasne, teraz mógłbym zacząć pieprzyć, że bla bla bla, M sześćdziesiąt jeden jest tylko montowane w samolotach, a także na wieżyczkach, na statkach na przykład, bla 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 i tak dalej, ale co jak co, patrząc na Ravena, jaki on jest dojebany, to mnie w sumie jakoś nie dziwi. Inna broń przy nim wyglądałaby po prostu jak zabaweczka. I na sam koniec M P pięć S D. Czemu o nim dopiero teraz wspominam? Bo to jest broń bonusowa, kiedy wybierzesz najłatwiejszy tryb z możliwych, czyli Very Easy. Posiada nieskończoną amunicję, I gra opisuje tą broń jako karabin szturmowy. Z kolei w realu jest to pistolet maszynowy z zintegrowanym tłumikiem, która jest przeróbką kultowego pistoletu maszynowego M P pięć. I teraz już widzę, że ktoś się pluje w komentarzach: ej, przecież ta broń jest głównie okrągła, to jakim cudem trafiła do tej gry? Przecież wcześniej mówiłeś, że PlayStation jeden by nie utrzymało czegoś takiego. Yy, no po pierwsze, zacznijmy od tego, że jesteś jedyną osobą w całej grze, która może dzierżyć tą broń. Po drugie, zminecraftcili ją. Spójrzcie, ona jest cała kwadratowa. So yeah. I to wszystko. Zapraszam do lajkowania i subskrybowania, jak i też możecie zasugerować, jaką grę byście chcieli zobaczyć. A ja może się was posłucham, o ile to nie jest jakiś batshit crazy idea. So, trzymajcie się i do następnego.
Fajną córką.